Projekt EDU PARK, realizowany przez lokalną grupę działania Ziemia Pszczyńska oraz Ziemia Bielska, powstał z myślą o najmłodszych mieszkańcach naszych okolic objętych działaniem Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. Budowa 10 sensorycznych placów zabaw miała być odpowiedzią na dziecięcą ciekawość świata, nowoczesną i unikatową odsłoną zabawy na wolnym powietrzu w towarzystwie atrakcji ze świata iluzji, a także lokalnych ciekawostek. Spektakularną wręcz nowością na obszarze jest powstałe w ramach projektu kino plenerowe, które swą nowoczesną formą stało się doskonałym uzupełnieniem oferty rekreacyjnej i to już nie tylko dla najmłodszych. Partnerzy projektu położyli również nacisk na odsłonę edukacyjną projektu poprzez stworzenie i wydanie zeszytu ćwiczeń i gier dla dzieci. Wartością dodaną powstałego materiału jest nauka o walorach najbliższego otoczenia poprzez zabawę.